Kiedy brat lub siostra odchodzi z tego świata przez samobójstwo, wiele serc zastanawia się, co będzie dalej. Lęki, stare przekonania i ciężar winy sprawiają, że przejście to jest tematem zawoalowanym, któremu często towarzyszy cierpienie tych, którzy pozostają, i tych, którzy przekraczają próg istnienia. Konieczne jest jednak uświadomienie sobie, że życie się nie kończy, świadomość trwa nadal, a w Bożej miłości nikt nie jest stracony. Boskie miłosierdzie wita wszystkie dusze, niezależnie od ich bólu, wyborów i potknięć. W świecie duchowym każdy jest przyjmowany zgodnie ze swoim stanem duszy. Ból utrzymuje się przez jakiś czas, ale nigdy bez wsparcia. Przewodnicy, prawdziwi przyjaciele wiecznej podróży, są obecni. Niewidzialne ręce miłości nie potępiają ani nie karzą, ale witają z cierpliwością, oferując nowe możliwości uczenia się i rozwoju. Nie ma wiecznego piekła, ale raczej proces przebudzenia, w którym każdy duch powraca do swoich decyzji i stopniowo znajduje nowe sposoby, aby iść naprzód. Poczucie winy i żalu często więzi zmarłych, ale światło jest zawsze dostępne. Wyobraźmy sobie młodego człowieka, który ogarnięty rozpaczą przerwał swoją podróż. Kiedy budzi się na płaszczyźnie duchowej, znajduje się spowity w cieniu własnego umysłu. Ból wciąż tam jest, ale nie jako kara, ale jako odbicie tego, co pozostało nierozwiązane. Stopniowo zbliżają się do niego kochający przewodnicy, szanując jego czas i pokazując mu, że miłość nigdy nie była nieobecna. W tym momencie dociera do nas wielka prawda. Jesteśmy rozumiani, a nie osądzani. Bóg jest miłością, a Jego prawa służą postępowi. Bez względu na to, jak ciemna jest noc rozpaczy, zawsze nadejdzie nowy świt. I tutaj, moi bracia i siostry, leży nadzieja. Współczucie jest mostem, który prowadzi nas z powrotem do światła. Największym zaproszeniem wszechświata dla nas jest uświadomienie sobie, że każde doświadczenie ma swój cel. Jeśli jesteś tutaj, czytając te słowa, być może dlatego, że szukasz odpowiedzi na własną podróż lub chcesz zrozumieć i pomóc komuś, kto przechodzi przez chwilę zwątpienia. A gdybym ci powiedział, że możesz być punktem światła dla tych, którzy wciąż są uwięzieni w swoim własnym bólu? Myśl, modlitwa i szczera intencja miłości mogą dotrzeć do tych, którzy cierpią, stopniowo uwalniając ich od ciężaru, który noszą. Tak jak dom wita powracających po długiej i trudnej podróży, tak i płaszczyzna duchowa przygotowuje uzdrawiające przestrzenie dla tych, którzy pokonani przez cierpienie postanowili przerwać swoją ziemską podróż. W tych miejscach nie ma potępienia, ale raczej rehabilitacja, miłość i nauka. Stopniowo rany łagodnieją, udręka znika, a zrozumienie poszerza się.
Ból doświadczany na ziemi przekształca się w mądrość i pojawiają się nowe możliwości rozwoju, czy to na płaszczyźnie duchowej, czy w przyszłych reinkarnacjach. Wyobraź sobie, że budzisz się w miejscu, w którym czas już nie istnieje. Nie ma wskazówek zegara, ani kalendarzy wyznaczających dni. Wszystko jest percepcją, odczuwaniem i uczeniem się. A gdybym ci powiedział, że twoja świadomość nadal się uczy, nawet po ostatnim oddechu? Nie ma końca dla ducha, jest tylko transformacja. Wielu wierzy, że śmierć jest końcem, ale co jeśli to tylko zmiana klasy w tej samej szkole? Każde doświadczenie pozostawia swój ślad. Chwile radości uczą nas wdzięczności, podczas gdy te bólu wyrywają w naszej istocie odporność. Błąd to nie kara, to lekcja. Kiedy przekraczamy próg ziemskiej egzystencji, nie zabieramy ze sobą dóbr materialnych, ale raczej to, czego się nauczyliśmy. Jeśli życie jest szkołą, to śmierć jest zmianą poziomu. A ci, którzy odchodzą przed czasem, obciążeni bólem samobójstwa, nie znajdują pustki, ale wezwanie do zrozumienia. Co by było, gdybyś mógł zrewidować każdą podjętą decyzję? Co by było, gdybyś mógł poczuć, już nie samolubnie, ale z rozszerzonym spojrzeniem na wszechświat, wpływ swoich wyborów na świat i innych? Wielu, którzy przekraczają próg istnienia, zgłasza moment retrospekcji, w którym świadomość rozszerza się i wszystko staje się jasne. Życie nie potępia, lecz poucza. To, co kiedyś było niezrozumiałe, teraz ma sens. Wielka prawda jest taka, że nikt z nas nie jest stracony. Nawet ci, którzy zdecydowali się odejść wcześniej, znajdują sposób na naukę. Przewodnicy duchowi pomagają w tym procesie, oferując jasność i kierunek. Nic nie jest ustalone, ani skazane na wieczne cierpienie. Podróż trwa nadal, a wraz z nią szansa na rozpoczęcie jej od nowa. Ale to od każdego ducha zależy, czy zaakceptuje tę szansę. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co to znaczy ewoluować? Czy jest to tylko abstrakcyjna koncepcja, czy dostępna rzeczywistość? Duchowa nauka nie odbywa się tylko w świątyniach czy świętych księgach. Polega ona na obserwowaniu najmniejszych szczegółów, w ciszy naszych myśli i refleksji nad naszymi własnymi działaniami. Wszyscy jesteśmy w ciągłym procesie rozwoju. Im bardziej jesteśmy tego świadomi, tym szybciej się uczymy. Pozostaje pytanie, czy zwracasz uwagę na nauki, które oferuje ci życie i wszechświat? A może pozwalasz na powtarzanie tych samych błędów, cykl po cyklu, bez przyswajania lekcji? Każda chwila bólu może być cennym nauczycielem.
Cierpienie nie jest niesprawiedliwym ciężarem, ale zaproszeniem do przebudzenia. Czy jesteś gotowy, aby spojrzeć poza ból i zrozumieć, co naprawdę wymaga transformacji? Co dzieje się w chwili, gdy ziemskie życie dobiega końca? Czy jest to koniec, czy tylko przejście do czegoś większego? Dla tych, którzy popełniają samobójstwo, przejście jest zanurzeniem się w nieznane, gdzie świadomość, wolna od fizycznego ciała, staje twarzą w twarz z własną esencją. W przeciwieństwie do tego, czego wielu się obawia, nie ma wiecznego potępienia ani kary nałożonej przez surowe bóstwo. Jest za to spotkanie z wewnętrzną prawdą, moment absolutnej percepcji, w którym każdy wybór i każda emocja są ponownie rozpatrywane. Wyobraź sobie przez chwilę, że budzisz się, ale nie czujesz ciężaru swojego ciała. Rozglądasz się i zdajesz sobie sprawę, że nikt inny cię nie widzi ani nie słyszy. Cisza miesza się z echem myśli i uczuć, które ci towarzyszą. Wiele duchów w obliczu tej rzeczywistości odczuwa dezorientację, strach, a nawet opór. Świadomość odmawia zaakceptowania tego, co się stało i często projektuje iluzoryczne scenariusze, tworząc rodzaj alternatywnej rzeczywistości, w której powtarzają ostatnie chwile swojego życia, nie zdając sobie sprawy, że zmiana już nastąpiła. W tym okresie przejściowym każdy duch podąża ścieżką zgodnie ze swoimi wibracjami emocjonalnymi. Ci, którzy odeszli w głębokiej rozpaczy, mogą początkowo zostać uwięzieni w stanie bolesnej introspekcji, ponownie przeżywając uczucia, które doprowadziły ich do tej ekstremalnej decyzji. Ale nie są sami. Plan duchowy rządzi się prawami miłości i nauki, a kochający przewodnicy zbliżają się, cierpliwie czekając na moment, w którym dusza pozwoli sobie pomóc. Czas tutaj nie jest taki, jakim go znamy. Cierpienie nie jest karą, ale odzwierciedleniem tego, co wciąż musi zostać zrozumiane. I ten ból może zostać złagodzony, gdy duch zaakceptuje wsparcie. Dla niektórych akceptacja jest szybka, innym zajmuje to więcej czasu. Ale zawsze jest jakieś wyjście, nowa szansa na rozwój. A gdybyś mógł pomóc? Gdybyś mógł wysłać światło, miłość i modlitwy do tych dusz w okresie przejściowym. Myśl jest energią, a każdy gest współczucia może być latarnią w ciemności dla tych, którzy wciąż są uwięzieni we własnym bólu. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za siebie nawzajem, a duchowe wsparcie może również pochodzić od żywych. Jeśli życie jest podróżą, śmierć jest tylko zmianą trasy. Ale dokąd udaje się każdy duch po odejściu? Odpowiedź jest intrygująca. Nie ma jednego miejsca docelowego, ale wiele możliwości, wszystkie określone przez częstotliwość wibracyjną istoty. Różne świadomości, różne nauki, różne rzeczywistości. Niektóre dusze, opuszczając ciało, są natychmiast otoczone światłem i witane przez kochające duchy.
Są to ci, którzy nawet pośród bólu mieli wyższy poziom zrozumienia i akceptacji. Czują spokój, są witani w przestrzeniach uzdrawiania i uczenia się, a wkrótce rozpoczynają nowe fazy ewolucji. Inni jednak niosą ze sobą wątpliwości, strach lub bunt i znajdują rzeczywistość, która pasuje do ich wewnętrznych stanów. Są tacy, którzy tak mocno trzymają się materialnego życia, że nie chcą iść dalej. Tkwią w miejscach i ludziach, których opuścili, obserwując świat bez możliwości ingerencji, czując się odizolowani i niezrozumiani. Inni mogą znaleźć się w środowiskach refleksji, gdzie są zaproszeni do przeglądu swoich ścieżek i zrozumienia, co jeszcze należy przekształcić. Tradycje duchowe mówią o różnych przestrzeniach wibracyjnych, duchowych miastach wsparcia, polach regeneracji i strefach tymczasowego cierpienia, nie jako kary, ale jako przestrzenie do nauki. Każdy duch znajduje dokładnie to, czego potrzebuje do swojej własnej podróży. Ale najważniejszą rzeczą jest uświadomienie sobie, że nic nie jest ustalone. Każdy duch może w dowolnym momencie zmienić swoją częstotliwość, wznieść się i podążać nowymi ścieżkami. Nie ma zamkniętego przeznaczenia, są tylko ścieżki, które otwierają się wraz z rozwojem świadomości. Czy kiedykolwiek przestałeś myśleć o energii, którą nosisz w sobie? Gdzie udałby się twój duch, gdyby teraz odszedł? Refleksja nad życiem jest również refleksją nad śmiercią. Ci, którzy starają się ewoluować w życiu, zawsze będą przygotowani na to, co nadejdzie później. Jeśli uważasz, że ta wiadomość miała sens, podziel się nią. Wiedza zmienia. Może twoje słowa dotkną serca, które potrzebuje dziś tego zrozumienia. Niektórzy ludzie wierzą, że śmierć jest bramą do wolności, ale co się dzieje, gdy sama dusza odmawia przejścia na drugą stronę? Kiedy niektóre świadomości opuszczają ciało fizyczne, zostają uwięzione w plątaninie ziemskich emocji, myśli i wspomnień. Nie przechodzą od razu do światła, nie dlatego, że nie mogą tego zrobić, ale dlatego, że wciąż noszą ciężary, które utrudniają im podróż. Są one nazywane zablokowanymi duszami. Wyobraź sobie, że budzisz się w świecie, w którym wszystko wydaje się identyczne z tym, który znałeś, ale z jedną niepokojącą różnicą. Ludzie cię nie słuchają, nie widzą cię, nie czują cię. Rozpacz rośnie. Próbujesz kogoś zawołać, dotknąć jakiegoś przedmiotu, ale nie ma odpowiedzi. W ten sposób żyje wiele zablokowanych dusz, uwięzionych między wymiarami, niezdolnych do uświadomienia sobie, że materialne życie jest już za nimi. Ale co sprawia, że dusza pozostaje w takim stanie? Odpowiedź jest różna. Niektórzy trzymają się wyrzutów sumienia, czując się niegodni, by iść dalej.
Inni, kierując się przywiązaniem do rodziny, odmawiają porzucenia swoich bliskich. Są też tacy, którzy zdezorientowani nie zdają sobie sprawy, że odeszli, powtarzając przeszłe rutyny, błądząc w kółko we własnych iluzjach. Jednak żadna dusza nie jest sama. Nawet w ciemności istnieją życzliwe obecności, które próbują je uratować. Przewodnicy duchowi nieustannie pracują, aby zaoferować światło i zrozumienie, czekając na moment, w którym sumienie, zmęczone bólem, w końcu zaakceptuje wsparcie. Ale co, jeśli powiem ci, że my, żywi, również możemy pomóc? Modlitwy, pełne miłości myśli i szczere intencje mogą być mostami do tych dusz. Możemy być latarniami, które oświetlają ich drogę, pomagając im zerwać łańcuchy przeszłości. Świat duchów reaguje na emitowaną przez nas energię, a każdy gest współczucia może być kluczem do uwolnienia tych, którzy wciąż błądzą w niepewności. Jeśli czujesz obecność w swoim domu, jeśli powracające sny przynoszą ci znajome twarze proszące o pomoc, być może jest to wezwanie do działania jako narzędzie pokoju. Nie bój się, światło zawsze zwycięża cienie. Witaj, módl się i wysyłaj miłość. Co się dzieje, gdy światy się stykają? Kiedy bariery między widzialnym a niewidzialnym stają się tak subtelne, że głosy spoza czasu szepczą wokół nas. Relacje mediumiczne są świadectwem tego spotkania, dowodem na to, że świadomość przetrwała materię i nieustannie stara się komunikować z tymi, którzy wciąż chodzą pod słońcem. Pewnej nocy medium otrzymuje ciche wezwanie. Budzi się z uczuciem, że coś lub ktoś tam jest. Zamykając oczy, czuje obecność, smutną energię, pełną żalu. Stopniowo w jego umyśle tworzą się obrazy. Mężczyzna siedzący w starym fotelu, jego oczy utkwione w nieosiągalnym punkcie. Mruczy. Dlaczego nikt mnie nie widzi? Dlaczego wciąż tu jestem? Przypadki takie jak ten są powszechne. Dusze, które odeszły nagle, nie rozumiejąc, co się stało, szukają odpowiedzi na planie materialnym. Mediumizm, gdy jest dobrze obsługiwany, może być narzędziem oświecenia i wyzwolenia. Często wszystko, czego dusza potrzebuje, to być wysłuchanym, zrozumianym i skierowanym w stronę światła, które na nią czeka. Historie są różne. Są takie, które niosą pocieszenie żyjącym, ujawniając, że świadomość trwa i nie ma wiecznego cierpienia. Inne pokazują moc pokuty i odbudowy. Ważne jest, aby zrozumieć, że każda historia jest częścią wielkiej układanki istnienia. A co z tobą? Czy kiedykolwiek poczułeś niewytłumaczalny chłód? Szept w oddali?
Uczucie, że coś większego próbuje się komunikować? Świat jest pełen tajemnic i to od nas zależy, czy jesteśmy gotowi ich wysłuchać. Co się dzieje, gdy wszystko, co znasz, znika? Kiedy ciało milknie, a świadomość budzi się w świecie, w którym czas nie podlega już tym samym zasadom. Nauka nie kończy się wraz z ostatnim uderzeniem serca. Wręcz przeciwnie, to właśnie w tym momencie wiele prawd zostaje ujawnionych, a wielka podróż duszy trwa nadal. Jeśli życie jest szkołą, śmierć jest jedynie przejściem na nowy poziom wiedzy. Wyobraź sobie przez chwilę, że budzisz się w przestrzeni miękkiego światła, czując ogromną ulgę, jakby cały ciężar ludzkich zmartwień został pozostawiony za sobą. Ale wraz z tym spokojem przychodzi świadomość. Wszystko, co zrobiłeś, każdy wybór, każde słowo, każda emocja jest nadal z tobą. Nauka nie jest osądem, ale uczciwym przeglądem przebytej podróży. Co byś zrobił, gdybyś mógł poczuć wpływ swoich działań na innych? Gdyby każdy gest był odzwierciedlany z powrotem? Proces ten nazywany jest przeglądem życia, momentem, w którym dusza powraca do głównych wydarzeń swojego istnienia. Ale w przeciwieństwie do tego, czego obawia się wielu ludzi, nie ma nieubłaganego trybunału ani surowego sędziego. Największym osądem jest osąd własnego sumienia. Każdy duch, zdając sobie sprawę z konsekwencji swoich postaw, odczuwa radość z czasów, w których szerzył dobro, ale także ból z czasów, w których skrzywdził siebie lub innych. Dla niektórych dusz to przebudzenie jest wyzwalające. Akceptują nauki, zdają sobie sprawę ze swoich błędów i przechodzą do nowych doświadczeń wzrostu. Dla innych ciężar żalu może być trudny do udźwignięcia. Niektórzy utknęli w cyklu poczucia winy i żalu, nie mogąc iść naprzód. Ale oto prawda, z której niewielu zdaje sobie sprawę. Zawsze jest kolejna szansa. Nauka nigdy nie jest jałowa. Każdy ból można przekształcić w mądrość. A gdybyś wiedział, że możesz teraz zmienić swoją ścieżkę, że każdy wybór, którego dokonujesz dzisiaj, wpływa nie tylko na to życie, ale także na twoją podróż po śmierci. Ewolucja jest nieskończonym procesem. Ci, którzy akceptują naukę, przechodzą do nowych wymiarów, badając głębszą wiedzę, odkrywając na nowo stare uczucia i przygotowując się na większe wyzwania. Ci, którzy się opierają, pozostają w powtarzających się cyklach, uwięzieni w emocjach, których nie mogą uwolnić. Nie ma wiecznej kary, jest tylko ciągła możliwość rozwoju. Życie pozagrobowe to przestrzeń do zrozumienia i nauki, ale wszystko zaczyna się tutaj, teraz, z każdym dokonanym wyborem. Zadaj więc sobie pytanie, czy uczę się lekcji, które oferuje mi życie? A może od nich uciekam? Sugestia ulepszenia.
Aby zwiększyć wpływ emocjonalny, moglibyśmy dodać relacje z doświadczeń mediumicznych, przedstawiając historię dusz, które przeszły przez proces uczenia się po śmierci. Możemy również stworzyć silniejszą interakcję z czytelnikiem, zachęcając go do refleksji nad własnymi chwilami w życiu i tym, jak jego działania mogą rezonować w przyszłości. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, podziel się nią. Być może ktoś z twojego otoczenia potrzebuje usłyszeć, że nigdy nie jest za późno na naukę i rozwój. W końcu życie toczy się dalej, we wszystkich swoich formach. Kto nie czuł szeptu w głębi duszy, niewytłumaczalnej intuicji, cichego ostrzeżenia w chwilach podejmowania decyzji? Czy to przypadek, czy niewidzialna obecność, która nam towarzyszy? W świecie duchowym podróż duszy nigdy nie jest samotna. Każdy z nas ma duchowych przewodników, wzniesione świadomości, które wspierają nas, doradzają nam i prowadzą nas w chwilach ciemności. Ale jaką rolę te istoty naprawdę odgrywają w naszej egzystencji, a tym bardziej w życiu pozagrobowym? Kiedy przekraczamy próg ziemskiej egzystencji, często przepełniają nas wątpliwości i dezorientacja. W końcu śmierć nie jest prostym wyłączeniem, ale przebudzeniem do nowej rzeczywistości. Przewodnicy duchowi działają w tym czasie jako cisi przyjaciele, przygotowując duszę do zrozumienia jej nowego stanu. Ale co, jeśli sumienie jest opanowane przez strach? Co jeśli poczucie winy, przywiązanie lub bunt są tak intensywne, że uniemożliwiają duchowi pójście naprzód? Tutaj przewodnicy wykazują się nieskończoną cierpliwością. Pozostają obecni, czekając na moment, w którym dusza, zmęczona własnym bólem, w końcu zaakceptuje wsparcie. Misją przewodników nie jest zmuszanie, ale oświetlanie ścieżek. Są tacy, którzy komunikują się poprzez intuicję, inni manifestują się w snach, a niektórzy używają mediów jako mostów między światami. Ale ich intencja jest zawsze taka sama – pomóc duszy ewoluować. Bez względu na to, jak zagubiony może być duch, zawsze znajdzie się przewodnik próbujący sprowadzić go z powrotem do światła. Zastanów się teraz przez chwilę. Ile razy zignorowałeś znak, subtelne ostrzeżenie, które wydawało się, że chce cię odciągnąć od niebezpieczeństwa? A co, jeśli ten instynkt, który uratował ci życie, był w rzeczywistości niewidzialną ręką przewodnika? Łączenie się z przewodnikami duchowymi nie jest przywilejem nielicznych. Wszyscy możemy wzmocnić tę więź poprzez szczerą modlitwę, wewnętrzną ciszę i chęć słuchania tego, co wykracza poza świat materialny. Wezwanie jest zawsze obecne. Musisz tylko otworzyć swoje serce, aby je sobie uświadomić. Jeśli życie jest pełne bólu, co dzieje się z duszami, które opuszczają cierpienie? Są tacy, którzy wierzą, że śmierć jest ostatecznym odpoczynkiem, ulgą od bólu ziemskiej egzystencji. Ale rzeczywistość duchowa jest bardziej złożona. Bóle duszy nie znikają tylko dlatego, że opuszczamy ciało.
Jednak wszechświat jest również miłosierny. Dla każdego zranionego ducha istnieją miejsca uzdrowienia. Wyobraź sobie przestrzeń skąpaną w miękkim świetle, gdzie wszystko wibruje w harmonii. Tam czas nie jest mierzony dniami czy godzinami, ale rytmem własnej nauki. Miejsca te są prawdziwymi stacjami odpoczynku, gdzie osłabione dusze otrzymują pomoc przed przejściem do nowych doświadczeń. Wielu opisuje te przestrzenie jako ogrody kwiatowe, duchowe szpitale lub świątynie energii. Każdy postrzega je zgodnie z własną świadomością. Ale wszystkie mają ten sam cel – przywrócić esencję tych, którzy tam przychodzą. Proces uzdrawiania może być szybki lub długotrwały. Dusze, które odeszły nagle lub są obciążone poczuciem winy, mogą potrzebować więcej czasu, aby otworzyć się na leczenie duchowe. Ale nikt nie jest opuszczony. Przewodnicy i dobroczyńcy tych miejsc cierpliwie czekają, aż każda świadomość zaakceptuje pomoc, której potrzebuje, aby przejść dalej. I tu pojawia się pytanie, ilu z nas, którzy wciąż żyją, przygotowuje się do tego przejścia? Ile emocjonalnych bólów gromadzimy w nadziei, że pewnego dnia po prostu znikną? Prawda jest taka, że możemy rozpocząć proces uzdrawiania już teraz. Współczucie, przebaczenie i poszukiwanie równowagi emocjonalnej są kluczem do ułatwienia naszej podróży w zaświaty. Miejsca uzdrowienia istnieją, ale najlepsze przygotowanie do nich zaczyna się od sposobu, w jaki prowadzimy własne życie. A gdybym ci powiedział, że śmierć nie jest końcem, że zmarli nadal kroczą obok nas, niewidoczni dla oczu, ale wyczuwalni dla serca. Od niepamiętnych czasów żywi czuli obecność zmarłych. Są to szepty w ciszy nocy, są to sny, które wydają się zbyt realne, są to przeczucia, których nie można zignorować. Ale jak działa to połączenie? Co decyduje o tym, kiedy i w jaki sposób zmarła dusza próbuje się komunikować? Prawda jest taka, że połączenia między wymiarami zdarzają się cały czas. Niektóre są subtelne, jak nagła intuicja zmiany ścieżki, niespodziewany dreszcz lub znajomy zapach, który pojawia się znikąd. Inne są bardziej bezpośrednie. Obiekty, które zmieniają miejsce bez wyjaśnienia, światła migające bez wyraźnego powodu lub powtarzające się sny z jasnym przesłaniem. Aby jednak komunikacja ta odbywała się w zdrowy sposób, potrzebna jest równowaga między obiema płaszczyznami. Nie wszystkie dusze, które próbują nawiązać kontakt, są spokojne. Niektórzy szukają pomocy, próbując uwolnić się od emocjonalnych więzów, które wciąż wiążą ich ze światem fizycznym. Inni chcą tylko zapewnić tych, którzy pozostali, że nic im nie jest i że życie toczy się dalej. Są też tacy, którzy przyjmują rolę opiekuna, prowadząc swoich bliskich poprzez małe znaki i synchronizację. Ale czy jesteś świadomy tych znaków? Czy jesteś gotów słuchać sercem?
Pomost między żywymi a umarłymi zbudowany jest z energii i intencji. Szczera modlitwa, wdzięczność i pełne miłości myśli wzmacniają tę więź, tworząc bezpieczny i pozytywny kanał komunikacji duchowej. Z drugiej strony strach i wątpliwości tworzą bariery, uniemożliwiając otrzymanie wiadomości. Są tacy, którzy wierzą, że to połączenie jest przywilejem mediów lub osób ze specjalnymi darami. Ale rzeczywistość jest inna. Wszyscy mamy zdolność odczuwania i łączenia się. Kluczem jest emocjonalna otwartość i dostrojenie wibracyjne. Jeśli kiedykolwiek czułeś obecność, miałeś odkrywczy sen lub zauważyłeś wokół siebie niewyjaśnione znaki, być może nadszedł czas, aby zaakceptować tę rzeczywistość. Śmierć nie oddziela, po prostu zmienia sposób, w jaki się komunikujemy. I często zmarli tylko czekają, aż wysłuchamy ich sercem. Życie i śmierć to tylko dwie strony tej samej egzystencji. Nie jesteśmy sami, nigdy nie byliśmy. Każda chwila bólu, każde pożegnanie jest tak naprawdę zaproszeniem do uświadomienia sobie, że miłość przekracza granice czasu i przestrzeni. Ale żeby to zobaczyć, trzeba porzucić strach i przyjąć wiedzę. Ale nie musisz iść tą ścieżką sam. Tutaj będziemy nadal wspólnie odkrywać ukryte prawdy, nauki pozostawione przez zmarłe dusze i znaki, które wszechświat wysyła nam każdego dnia. Jeśli więc chcesz kontynuować tę podróż, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o życiu po śmierci i jak połączyć się ze światem duchów, zasubskrybuj kanał już teraz. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów i podziel się tą wiadomością z kimś, kto potrzebuje jej usłyszeć. Kto wie, może będziesz instrumentem, który obudzi inną duszę szukającą odpowiedzi. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech światło i mądrość zawsze będą na Twojej drodze.